Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Radosław Rygielski. Witam Cię w drugim nagraniu z serii trzech nagrań przed właśnie naszymi czterema live'ami, do których daty możesz zobaczyć poniżej. Dzisiaj porozmawiamy o kolejnej osobie, która jest uczestnikiem mojego prywatnego forum, którego otwarcie też będzie na tych live'ach. Teraz pokażę Ci krótki wywiad z Michałem. Chcę, abyś zobaczył, jaką drogę właśnie Michał przeszedł przed tym, jak dołączył. Też zobaczysz, z czego dokładnie Michał skorzystał, na czym zarobił i również jak wygląda w tym momencie jego skuteczność właśnie na rynkach finansowych. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Radosław Rygielski i Michał.
Cześć Lakowski, witam.
Cześć Michał.
<laughs>
Słuchajcie, wiecie, mam taką małą swoją tradycję, że nagrywam wywiady z uczestnikami mojego kursu, mojego forum. Dzisiaj jesteśmy w pięknej okolicy, jest dodatkowo piękna pogoda. Jesteśmy właśnie na zlocie forum mojego i Fila Koniecznego. Michał, mam do Ciebie parę pytań, bo jak wiesz, osoby zanim dołączą, załóżmy do skorzystania z jakiejś wiedzy, załóżmy tutaj, jeżeli chodzi o moją wiedzę na temat tradingu, chcą wiedzieć, czy to działa, jak to działa, więc mam do Ciebie parę pytań, ok?
Mhm.
Słuchajcie, Michale, co było taką najważniejszy, najważniejszym takim właśnie argumentem, dzięki któremu właśnie zdecydowałeś się w ogóle dołączyć do mojego forum, do kursu, jeżeli chodzi o trading?
Yy, wiesz co, argumentem takim to było w ogóle to, że przekonałem się, że to działa w ogóle przed y, rozpoczęciem, tak? Przed wykupieniem forum, bo skorzystałem z Twoich analiz y, na YouTubie, zarobiłem, tak, zarobiłem kilka tysięcy na tym i dzięki temu dołączyłem sobie do forum, żeby poznać całą strategię, tak?
Okej. Mhm. Tych publicznych? Okej.
Więc ja wiedziałem, że to działa już przed, więc spra- chciałem sprawdzić po prostu jak, <laughs> co jest dalej, dokładnie.
Co jest dalej? Okej. A jak się zmienił Twój handel? Przed dołączeniem, a po dołączeniu?
Przed dołączeniem w ogóle nie handlowałem, znaczy handlo, interesuję się kryptowalutami od dłuższego czasu, tak, bitcoinem i tak dalej.
Mhm.
Handlowałem z Twoich analiz tylko i wyłącznie, sam nie podchodziłem do rynku, a teraz jest bardzo dobrze, tak, no.
Okej.
Skuteczność jest na poziomie siedemdziesiąt procent, tak, jak pokazuję z, z moich, z moich analiz, tak, z moich rozgrywek.
Z Twoich, twoich analiz. Okej. Fantastycznie. A jak długo się uczyłeś, żeby mieć taki poziom?
Trzy miesiące, o, o trzy miesiące, dokładnie, trzy miesiące na razie wystarczyły.
Czyli ten kwartał. Czyli na razie wystarczyły, okej. A jak...
Znaczy uczę się, cały czas szlifuję, tak, bo wiadomo, ale, ale generalnie są efekty.
Fantastycznie, okej. A jak myślisz, yy, co, co byś ogółem powiedział osobie, która załóżmy zastanawia się, czy dołączyć? Czegoś, czego się nauczy, przed czym może uchroni ją dołączenie do wiedzy, która faktycznie działa?
No żeby, no żeby się nie zastanawiała dłużej, tylko żeby po prostu dołączyła, tak, jeżeli, jeżeli chce poznać ten system cały, tak.
Mhm.
Nie ma się nad czym zastanawiać, bo działa to zdecydowanie. <laughs> Zdecydowanie, no.
Zdecydowanie, fantast- fantastycznie. A,
Nie, nie ma co w ogóle nawet kwestionować tego.
a co załóżmy, bo jak wiesz, często wrzucam w sieć informacje załóżmy o cyklach Bitcoina, o skuteczności. Czy to prawda, że cykle, które wrzucam, mają dziewięćdziesiąt jeden procent skuteczności?
No tak, no właśnie, no dzięki, dzięki, dzięki temu, znaczy to nie były cykle, ale te cykle też są, są, są oparte, tak, o to.
Analizy. Mhm.
Więc no jak najbardziej tak, bo dzięki temu właśnie dołączyłem do Do forum, bo zarobiłem dzięki temu, tak?
A jak myślisz, czy ważna jest w ogóle społeczność, tą, którą tworzymy teraz? Spotkaliśmy się na żywo w kilkadziesiąt osób, w sumie to w sto z hakiem, bo teraz jeszcze nie możemy więcej osób, bo jest oczywiście limit.
No, tak.
Jak, jak, czy, jak myślisz, czy wa- ważna jest właśnie społeczność, to, że działamy wspólnie e, i właśnie możemy się wspierać nawzajem?
Bardzo ważna, tak? Tak jak dzisiaj było u Ciebie na Q and A, wystąpił Grzegorz, gdzie podzielił się swoim, swoim, że tak powiem, swoją drogą. No jest to bardzo pomocne, tak?
Grzegorz to uczestnik właśnie forum, tak?
Tak, tak, mega, mega temat. Super ludzie.
Fantastycznie. Dziękuję Ci bardzo.
<laughs> Dzięki również.
Dzięki. W tym materiale wideo widziałeś, jakie efekty, jaką drogę też przeszedł Michał. Co on tam powiedział? Że zarobił kilka tysięcy złotych tylko obserwując moje prywatne analizy. Czyli obserwował i skorzystał z tego w taki sposób, jaki ja przedstawiłem, jeżeli chodzi o możliwy scenariusz przyszłości. Teraz wyobraź sobie, że właśnie Ty też w podobny sposób korzystasz właśnie z moich analiz i po prostu na tym możesz generować zyski. A co jeszcze jest ważniejsze, jak słysza-, jak słyszałeś, Michał powiedział, że sam ma aż siedemdziesiąt procent skuteczności. Co to oznacza? Samodzielność. Czyli nieważne, czy jestem ja, czy ktoś bardziej zaawansowany, czy mniej, on sam już potrafi na rynku handlować i daje sobie świetnie radę. Kochani, żeby coś zrobić, trzeba być w pewien sposób przekonany. Taka jest prawda. Co Was najbardziej przekonuje, żeby załóżmy dołączyć do jakiegoś forum? Ja właśnie rozmawiam z Michałem i jak sami słyszeliście, i też o tym z nim, z nim rozmawiałem po naszym wywiadzie, powiedział mi, że najbardziej przekonało go to, że wszystko jest na żywo. Jak wiesz, czy problem jest to, żebym załóżmy teraz Ci pokazał typu hej, w miesiąc załóżmy zrobiłem dziesięć tysięcy, dwadzieścia czy pięćdziesiąt tysięcy złotych, żeby zobaczył to na moim rachunku bankowym? Nie jest to problem. A czy będzie to największy dowód skuteczności? No, niekoniecznie, umówmy się. Jest, jest aktualnie e, era technologii, każdy może to edytować. Więc jaki będzie najlepszy sposób, żeby zobaczyć, że coś działa naprawdę? Udostępnianie tego na żywo, dokładnie tak. Jak wiesz, sam Michał powiedział, że najwięcej zarobił i też najwięcej korzysta z analiz, które ja udostępniam przed tym, jak coś się wydarzy. Czyli załóżmy, dzisiaj uważam, że załóżmy cena bitcoina wzrośnie, oznaczam to bardzo często strzałką, jeżeli akurat wtedy mam takie warunki na rynku i jutro sprawdzasz, czy tak się stało. A później jeszcze pokazuję Ci, czy też otworzyłem pod to pozycję, ile na tym zarobiłem. Patrzenie komuś przez ramię, obserwacja tego na żywo, to jest najlepszy dowód na to, że to faktycznie działa. Tutaj to masz, mało osób to pokazuje. Wiem o tym. Chcę po prostu, żebyś widział, że to działa, jak to działa, też jakie są możliwe zyski. Dziękuję Ci za obejrzenie tego materiału wideo. Poniżej widzisz linię czasu, taki harmonogram przyszłych live'ów, w których będzie właśnie cztery, jeden po drugim. Jeżeli tego jeszcze nie zrobiłeś, kliknij w link poniżej, zapisz się, żebyś miał pewność, że zarezerwowałeś swoje miejsce. Do usłyszenia!